Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnej części przygód z Wiedźminem. Dziś znowu zajmiemy się którymś z zadań głównych, a mianowicie podejdziemy do barona, powiedzieć mu, co córka nam przekazała i co myśli o tym wszystkim. W sumie mogłem tutaj jechać koniem, ale tak chciałem przejść się na piechotę, żeby z wami jeszcze porozmawiać o kilku sprawach, a mianowicie dziękuję za wszystkie komentarze dotyczące jakości dźwięku, głośności dźwięku też, czy samego obrazu. Dzięki nim mogę właśnie jakoś ustawiać to tak, żeby wyglądało, żeby brzmiało jeszcze lepiej. Więc jeżeli macie jeszcze jakieś zastrzeżenia co do tego, jak brzmi, na przykład ja jestem za głośno, gra jest zbyt cicho, czy na przykład dialogi są zbyt cicho, no to od tego na przykład odcinka prosiłbym również o takie komentarze. Dzięki nim myślę, że doprowadzimy do jakiegoś takiego najlepszego, optymalnego stanu tej gry, żeby to brzmiało i wyglądało jak najlepiej. Druga sprawa, nieco szybsza, przypominam tylko dla osób, które doszły niedawno do nas, że jeszcze pod pierwszym odcinkiem kryje się konkurs. No i dziś jest ostatni dzień, kiedy to można wysłać w nim zgłoszenie. Do wygrania jest oczywiście Wiedźmin, a więcej szczegółów możecie znaleźć właśnie pod pierwszym odcinkiem. No dobra, czyli tak informacyjnie doszliśmy już do barona. Ciekawe, czy nam coś powie za to nowego.
No słucham, z czym przychodzisz?
Sagra Gwinta. Aha, dałem lalkę. No niewiele nam to doszło tutaj.
Przekazałem Tamarze prezent od ciebie.
Zareagowała jakoś?
Chyba nie tak, jakbyś sobie tego życzył. Wyrzuciła lalkę.
Wyrzuciła? Bogowie, miałem nadzieję, że jednak... A co z Anną?
Ciągle nie mam nic konkretnego, ale jestem na dobrej drodze.
No, to nie stój jak kołek. Szukaj jej!
Okej, <laughs> zagrajmy w Gwinta. Ostatnia rzecz, na jaką miałbym ochotę, no to ja może teraz przeniosę się, bo w poszukiwaniu Anny chyba musimy przejść aż do zadania polowanie na czarownicę.
Bywaj.
I stąd się dowiedzieć. Tutaj właśnie, bo szybko przebiegłem przez Podgaje ostatnio, nie posłałem plotkujących kobiet, ale mam nadzieję, że będę mógł podpytać mieszkańców o to. To jest właśnie też fajne w tej grze, że mamy do wyboru różne ścieżki co do tego, jak zakończyć jakąś misję. Okej, mam nadzieję, że wy tak nie reagujecie na moje filmy. A może żeby takiej reakcji nie było, przeniosę się szybko na mapie, już tutaj pod znacznik i przeniesiemy się z niego do Podgai. No to stojąc pod znakiem możemy udać się w szybką podróż, na szczęście do miejsca, które już znamy, więc to będzie naprawdę szybkie przemieszczanie się. O, jak nas tu powitali.
No dobra, teraz musiałem podpytać tu mieszkańców.
Pierwej wojska przeszły, potem mur, teraz głód.
Chyba mi nic nie powiesz, może dzieci?
Gryziesz czy połykasz?
Mhm. Myślałem, że dzieci mi coś powiedzą, bo one są
Amulecik, bezoar, może żółwi kamień?
jakoś bardziej wygadane. Nie, tutaj też niestety u kupca mógłbym coś zakupić.
Bywaj.
<laughs> Bywaj. Do niczego mnie tu nie przekonał. Szkoda, że nie udało nam się
Nie idzie na lepsze, oj nie. No co tam?
usłyszeć plotkujących kobiet, ale może...
Mój znowu polazł do tej czarownicy.
O!
W sztygarach jak jakaś babka jakieś klątwy na nich rzuca.
Do lasu siły żywotne wysysa.
Posyłają, żeby ją bestie zeżarły.
Mój chłopca od niej wróci, to tylko przed chatą siedzi i w zębach dłubie. A w obejściu nic nie zrobi.
No dobra.
Starczy tego dobrego.
Lepiej w bagna nie leź.
O! Lepiej w bagna nie leź.
Żarłeś kiedyś kory z drzew? Nie od niej żartki z dupska idą.
Źle ci patrzy.
Dziękuję bardzo. Mam
No co tam?
Ja tam do czarownicy nie chodzę.
wrażenie, że te bagna mogą być... O!
Zdrowa jestem, Bogom dzięki, a chleba z kamieni tylko na nie napiecze.
Nie gadajcie, ta nowa nie jest taka zła. Powyrzeka, powyrzeka, ale jak trzeba, to pomoże.
Czarami się nie najesz, powiadam. A zresztą, co to z niej za czarownica niby? Młode to, pusto w głowie, nawet zeza nie ma ani kurzajków.
A skąd wiecie, skoro do niej nie chodzicie?
Bo mi powiadali. Ja tam ciekawa nie jestem, ale jak mówię, to słucham.
Bardzo ciekawe. Może coś jeszcze powiedzą na ten temat?
Ja wiem, coś ty za jeden?
Żarłeś kiedyś kory z drzew?
<laughs>
Trzeba by go drugi raz do czarownicy posłać, może by go z lenistwa wyleczyła.
Witajcie, matko.
A witajcie, panie, czegoś wam potrzeba?
Zdecydowanie. Prosto z mostu.
Mam sprawę do waszej czarownicy. Nie wiecie, gdzie ją znajdę?
I ja to tam do niej nie chodziłam, ale mojego chłopa spytajcie. W zeszłym tygodniu tak go w krzyżu postrzykło, że się prawie ruszać nie mógł, a od czarownicy wrócił zdrowiuteńki.
Gdzie go znajdę?
Pewnie w obejściu siedzi, nic go już nie boli i tak się leni. Poszukałby brusznicy, żeby dzieciakom głodne gęby zapchać. Marynin chłop to umie o rodzinę zadbać. Nałapał szczurów wodnych i mieli jedzenia na parę dni.
Mógłbym załatwić kilka szczurów wodnych, tak żeby się nie najadły. Teraz tylko zastanawiam się, czy on na pewno był u czarownicy.
Witajcie. Podobno wiecie, gdzie szukać miejscowej czarownicy.
A kto tak powiedział?
Twoja żona.
Głupie babsko. Ostawcie mnie w spokoju, a mojej baby nie słuchajcie, bo bredzi. U nas już dawno żadnych czarownic, znachorów i mądrych bab nie ma.
Dar przekonywania. Tak, nie mam aż tyle pieniędzy, więc poczarujmy trochę.
Na pewno. Zastanów się.
Droga do czarownicy, panie, już mówię.
Przy wiosce znajdziecie mały staw, co to od niego ścieżka odchodzi. Pójdziecie bez tę ścieżynę, aż natraficie na samotny kamień. Obejdziecie go i skręcicie w prawo ze ścieżki w las. Szukajcie rozwalonego wózka, to tam.
Dzięki.
Tylko nie ukrzywdźcie jej, panie. My tu słyszeli o takich jak wy.
Jak wy? To znaczy jakich?
No, takich, co to czarownice chcą palić.
To ciekawe.
Łowcy czarownic tu byli?
Nie, ale się o nich słyszy. Jak was, panie, zobaczyłem z tymi mieczami, tom od razu pomyślał, ło, to jednak prawdę powiadali.
Jestem wiedźminem, nie łowcą czarownic.
A to nie to samo?
Nie.
No dobrze.
Nic nie zrobię waszej czarownicy, możecie być spokojni.
Oj, to dobrze, panie. Ona niedawno tu nastała, ale mądra, że strach. I nawet nie brzydka, jeśli kto lubi takie chude.
Dziękuję za pomoc. Bywaj.
<laughs> Bardzo fajna pomoc. Mam nadzieję, że nam... O, no to bardzo fajnie, że jeszcze nam właśnie gra podpowie, gdzie szukać tych czarownic. Tak tylko teraz patrzę, może bym się udał na chwilę do kupca po trochę jedzenia, bo...
Amulecik, bezoar, może żółwi kamień?
Nie, tylko jedzenie mnie interesuje. Tak prawie bym zagrał z nim w gwinta.
Pokaż mi swoje towary. Bywaj.
No i niestety jedzenia nie miał. Będziemy musieli o nie zadbać jakoś inaczej. Albo po prostu mieć nadzieję, że nic złego nam się nie przytrafi. Nie będzie żadnej jakiejś ostrej walki.
Koło jeziorka miał być wielki kamień.
No dobra, podobają mi się te okolice. Kojarzą mi się po części z dzieciństwem, jak często właśnie wyjeżdżało się gdzieś do rodziny na wieś i szło na spacer. To właśnie tak jakbym się przeniósł teraz w czasie.
Kamień jest. Teraz na prawo do porzuconego wozu.
Dziękuję za te podpowiedzi, Wiedźminie. Co bym bez ciebie zrobił, jakbym miał spamiętać wszystko? O! Co ten gość powiedział? Dobra, może uda mi się je ominąć, choć to raczej wątpliwa sprawa, ponieważ mieszczą się w tym okręgu całym. Ale bądźmy dobrej myśli, że je tu zwabię. No okej. Czyli jednak walka. Jak walka, to walka. Porzucony wóz jest. Tutaj jeden uciekł na bok, więc...
Oho, wóz. Czyli chata wiedźmy jest gdzieś w pobliżu.
No i pięknie. Za mną coś jest, ale już nie muszę z nimi walczyć. Mięsa z nich nie wyciągnę. Wóz podejrzewam. O! Tylko schowaj miecz. Nie, schowaj miecz. O właśnie. I będziemy mogli pogadać.
Pani pomoże. Krowina harczy i sklepiska już nie wstaje. Z chrapów ropa się leje.
Czy ja ci wyglądam na pastucha?
Wy, pani, znacie się na wszystkim, a to jedyna krowa we wsi.
Reszta padła z głodu, albo żołdaki zabrały. O, bez niej i my pozdychamy.
Dam ci zioła. Zmieszasz je ze źródlaną wodą zaczerpniętą o północy i dasz krowie. Ale najpierw wysprzątasz oborę. Do czysta, jasne?
Dzięki ci, pani, dzięki po stokroć.
A teraz dosyć tego. Koniec na dzisiaj. Idźcie do domu.
No niełatwa robota, trzeba przyznać. I niefajna. Mam nadzieję jednak, że mnie przyjmie w tym wszystkim.
Pani dzisiaj niełaskawa. Trzeba przyjść jutro.
Okej.
Nie gadajcie na nią, bo się zemści.
<laughs> No właśnie. Pani łaskaw, porozmawiaj ty ze mną.
Jest tu ktoś?
No nie mówcie, że użyła jakiegoś czaru teleportacji albo znikania. Jak zaraz nie przyjdziesz, to cię okradnę. Zobaczmy, co tu ma za papier. Dobra, przepis na czernidło do rzęs. Na pewno mi się przyda, jak będę chciał ładniej wyglądać, tak na sam podryw.
No i gdzie ona się podziała?
Chyba wiem gdzie. Ale zaraz to jeszcze sprawdzę. Póki jej nie ma. Sprawdzę,
Udało jej się zgromadzić niezłą biblioteczkę.
co potrafi. Tak, coś mi mocno mówi, że chowa się tu na dole. Okej, może będzie z tym jakaś misja. Później sprawdzimy tę listę. Ile ona tu ma bajerów?
Takich cacek nie widuje się w Velen.
Skąd ona tu przyszła w takim razie?
Ma silną aurę. To artefakt albo... A więc tutaj zniknęła.
No i pięknie, czyli trochę gra mnie zaskoczyła, bo myślałem, że na dole będzie. Jeszcze zobaczę, czy... O, to się nazywa moc podnoszenia. Zaraz wejdę do tej czarnej dziury. O ile uda mi się użyć drabiny. Chcę jeszcze zobaczyć, co tutaj się może kryć. Bo tak jak widać, w tym jej domu jest wiele fajnych rzeczy. Też inna sprawa, zauważyliście w komentarzach, nie wiedziałem tego, za co też bardzo dziękuję, że możemy, jeżeli nikt nas nie przyłapie, możemy w domach podnosić różne rzeczy i gra nie rozlicza tego jako kradzież. Dopiero jakbyśmy zostali przyłapani na gorącym uczynku, wtedy mógłby się pojawić problem. A tak jak widać, jest tu sporo drogich rzeczy, tak jak na przykład krasnoludzki spirytus. Patrząc na moje... O właśnie, a nieraz nawet i fajne przepisy, nowe receptury, więc wręcz wymagane jest to, żeby zaglądać tutaj do tych wszystkich miejsc, bo możemy stracić wiele z gry. Okej, czyli cieszę się, że tu zeszliśmy. Pozbieraliśmy trochę fajnych rzeczy. No i możemy zobaczyć, gdzie nas to przeniesie. Wow! No dobra, a ja jedzenia nie mam. Szybki zapis i zobaczymy, co się uda z tego zdziałać. Gdzie nas przenieśli?
No, no, ładnie tu.
Może jakbym zająca upolował? Zaraz zobaczę, czy jest taka możliwość. Chyba nie. Chciałem zająca, ale niestety nic z tego. Chowaj miecz, bo się zaraz obrażam. Może tak, nie chciałbym wybijać. Ja mogę to w ogóle uśmiercić jakoś? Tyle. To nas gra załatwiła. Chciałem po prostu jakieś jedzenie dorwać, a to się okazuje, że wcale nie jest tak miło. Ale za to jakie ciekawe miejsce podnieść. Książka. No może mniej ciekawe. Trzeba na coś fajniejszego. Tu za to jakieś dziwne zioła rosną i chętnie je pozbieram, bo może się okazać, że nie będziemy mieli okazji tutaj siedzieć częściej. Biały zając. Kicek. A być może te zioła występują tylko w tym miejscu, więc warto to sprawdzić już teraz. Portal działa na szczęście, chyba.
Zastanawiałam się, ile ci to zajmie, Geralt. Jestem na górze, nie krępuj się.
Okej, to namawiasz mnie do czegoś? Zaczyna mi się podobać ten układ, czyli może nie będzie tak źle. Bałem się, że ktoś jakąś pułapkę na nas zastawił.
Witaj, Wiedźminie.
Witaj, witaj. Wow!
Ty masz plamkę.
O, gdzie? Chyba nie przyszedłeś, żeby podglądać.
Nie. Mam sprawę.
Odwróć się i poczekaj.
Wiele jej ten strój nie daje w sumie.
Keira Metz w samym sercu Velen. Wydawało mi się, że nienawidzisz życia na wsi.
Zapewniam cię, że teraz nienawidzę go po stokroć bardziej.
Słyszałem, że w okolicy mieszka czarownica, ale nigdy bym się nie spodziewał, że jest nią była doradczyni króla Foltesta.
Podoba mi się, że zachowałeś tę uroczą zdolność do dziwienia się światu właściwą dzieciom, błędnym rycerzom i półgłówkom.
Zrobiłaś się bardzo drażliwa. Czy tak powinno się witać starych znajomych?
Powitałam cię miłym widokiem. A teraz powiedz, co cię tu sprowadza?
Okej, czyli sobie trochę pogadamy. Co robisz Velen? Może nie do końca. Może... Albo dobra. Jak o wszystkim to o wszystkim.
Chyba zdajesz sobie sprawę, że muszę o to zapytać. Co tutaj robisz?
Niech pomyślę. Zażywam świeżego powietrza? Podziwiam malownicze plenery? Może podtrzymuję odwieczny sojusz miasta i wsi? Nie.
Ja się tu ukrywam, Geralt. Ślepy jesteś? Nie widzisz, co się dzieje na świecie?
Masz na myśli prześladowania czarodziejów?
Tak, mam na myśli nową pasję Radowida. Wyrżnąć wszystkich, którzy parają się magią. Nie słyszałeś o łowcach czarownic? Mordercy przemierzają północ wzdłuż i wszerz. Palą księgi, wieszają wróżbitów, katują zielarki.
Pierwsze słyszę. Wydawało mi się, że już pytałem się, dlaczego Velen. Zobaczmy co więcej.
Jak się czujesz w roli wiejskiej czarownicy?
Koszmarnie.
Nie cieszy cię bezgraniczny szacunek i zaufanie okolicznych chłopów?
Oni podziwialiby każdego, kto potrafi zrobić maść na hemoroidy.
Długo to już jesteś, co?
Wystarczająco długo, żeby zacząć gnić. Nawet nie wyobrażasz sobie, jak bardzo nienawidzę tego miejsca.
Okej, spróbuję zapytać tu jeszcze, bo być może to jest jakieś inne pytanie. Dlaczego Velen?
Wybrałaś sobie dziwne miejsce na kryjówkę.
Niczego nie wybierałam. Na północy ludzie Radowida łowią czarodziejki jak z rybnego stawu. Południe zajęte przez Nilfgaard. Dokąd miałam uciekać?
Cesarz trzyma czarodziejów krótko, lecz nie zakazuje im praktyki.
Radowid i Emhyr różnią się wszystkim oprócz jednego. Łączy ich nienawiść do loży czarodziejek, a ja należałam do loży.
Okej, to powiedz mi, gdzie ta loża jest.
Wróćmy do tematu. Masz jakieś wieści o czarodziejkach z loży?
Nie. W tych czasach bezpiecznie nie wiedzieć zbyt wiele o sobie nawzajem.
Nawet nie próbowałaś się z nimi skontaktować?
Ach, kilka razy miałam ochotę, ale przecież nie mam pewności, kto się odezwie, ani kto będzie słuchał.
No dobra, to przejdźmy do konkretów.
Szukam pewnej dziewczyny.
Jakiej dziewczyny?
Czy od razu, konkretnie? Może i tak.
Szukam Ciri, tej Ciri. I nikt nie może się o tym dowiedzieć, rozumiesz?
Cirilla jest tutaj? Dziewczyna poszukiwana niegdyś przez loże czarodziejek i każdego bez mała króla trafiła do Velen, a ja nic o tym nie wiem? Co ona tu robi?
Wszystko wskazuje na to, że się ukrywa. Słyszałem, że weszła w jakiś zatarg z czarownicą, ale skoro ty nic nie wiesz... Naprawdę jej nie spotkałaś?
Nie. Ale jakiś czas temu ktoś pytał mnie o szarowłosą dziewczynę, która nie wygląda na chłopka.
Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że aż tak się wygadałem.
Co o niej mówił?
O, nie tak szybko. A gdzie podarunek dla czarownicy? Gdzie uniżona suplika?
Kopia jej wystarczy, że podaruję jej wdzięczność.
Ofiaruję ci moją dozgonną wdzięczność.
To nie tak mało, ale jako że często pakujesz się w kłopoty, być może powinnam zażądać zaliczki? Ach, no dobrze, nie patrz już tak na mnie. Wiem, wiem, chodzi o Ciri. Pytał o nią jakiś elf. I to nie byle zawszony brudas z komanda wiewiórek, tylko elf i czarodziej.
Tak, czyli chyba ona i tak wiedziała, że chodzi o Ciri.
Co elfi czarodziej robił w Velen?
Cóż, oczywiście próbowałam go o wszystko wypytać.
Oczywiście.
Ale wiesz, jakie są elfy. O wiele częściej zadawał pytania, niż na nie odpowiadał.
No dobra.
Jak miał na imię?
Nie przedstawił się. I nosił maskę. Był bardzo tajemniczy, ale spodobał mi się. Inteligentny i opanowany.
Mówił, czego chciał od Ciri?
Powiedział tylko, że mieli się spotkać w Velen. Chciał się dowiedzieć, czy nie przybyła tu przed nim.
Okej. Za wiele to tutaj nie dowiedzieliśmy się nowego.
Zostawił dla niej jakąś wiadomość?
Nie, ale prosił, żebym przyprowadziła do niego dziewczynę, jeśli ją spotkam.
Czyli wiesz, gdzie go szukać.
Tak, mówił, że znalazł sobie kryjówkę w elfich ruinach niedaleko wsi Podgaje. Pójdę tam z tobą.
Myślisz, że sam nie trafię?
Mam z tym elfem niedokończone interesy. Coś mi obiecał, ale już się nie pokazał. Poza tym ja też chcę zobaczyć się z Ciri. Wiem, że pomyślałeś o tym samym. Ona może już tam być.
Nie wiem, czy te zające to była jakaś sugestia dla nas. Możemy ruszać, chyba tak. Chyba żeby przyszło nam polować na
Możemy wyruszać?
Tak, chodźmy.
kogoś. Bądź chcieliśmy ją wyrolować i pójść tam sami.
To tutaj.
Byłaś tu już wcześniej?
Nie. Liczyłam, że elf wróci albo pojawi się tajemnicza dziewczyna, o której mówił. Nie mam pojęcia, czego spodziewać się po tym miejscu.
No to się przekonajmy.
No dobra, mam nadzieję, że...
No chodź!
Okej, jakaś ty chętna. Mam nadzieję, że masz jakiś czar pozwalający uzdrowić.
Gwella Glan!
Tak, glany. Może tylko szybko ulepszę swoją postać z tej racji, że uzyskaliśmy poziom 6, więc wiem, że mogę tu parę rzeczy pozmieniać. Okej, z ulepszeniem po prostu dopaliłem naszą umiejętność władania mieczem, przynajmniej tam szybkiego władania. Coś tu się kryje, mogę to podpalić, czy co z tym zrobić? Niewiele mogę, ale za to właśnie są fajne miejsca, tu jakieś skrzynie. Wow, ale będę bogaty. Prawie bym to przeoczył.
Dziki gon.
Co? Upiorni jeźdźcy? Myślałam, że oni nie istnieją. To znaczy...
No to przypatrz się uważnie. Jest z nimi nawigator.
Kto?
Możesz nas teleportować na drugą stronę?
Wolałabym teleportować nas do domu. Naprawdę chcesz za nimi iść?
Pośpiesz się!
Nie podoba mi się to wszystko.
Okej, to nie wygląda jak teleport.
Nie podoba mi się to miejsce.
O! Czyżbym słyszał jakichś żygaczy? A ty kryjesz coś fajnego?
Gotowe, za mną. No.
O! No to miło, że odpaliłaś. Przenosimy się na drugą stronę. No i pięknie.
Cholerne teleporty. Ciekawe, gdzie Keira.
Pewnie w domu, znając życie. A ja znając życie muszę z nimi niestety powalczyć. Jestem tylko dobrej myśli. Może zmienię na ogień. Szkoda, że jego nie ulepszyłem. Jestem dobrej myśli, że uda mi się te utopce całkiem sprawnie załatwić. Tak. Wow, wszystkie się rzuciły na mnie. No dobra, tak, są wszystkie w kupie. To możemy je razem podpalić. A po wszystkim będę mógł oczywiście medytować. O, jeszcze ty żyjesz? No to chodź tu. Dziado. No i tyle, ale otoczenie całe rozwalam, tylko że mi się miecz zaraz stępi, jak tak będę szalał i wszystkie stalagmity, stalaktyty rozwalał nim. No i jest fajnie, a może nie do końca, może szybka medytacja. No i po medytacji czas zanurkować. Ciekawe, czy się zaraz z naszą nową koleżanką spotkamy gdzieś na miejscu. Mamy spory kawałek do przepłynięcia i gorzej, żeby nam powietrza nie zabrakło, bo nie zapisałem gry. A niestety to jak ostatnio zacząłem częściej zapisywać z tej racji, że no zapisy same te automatyczne wykonują się dość rzadko i w takich często niefajnych miejscach. Że wolałbym po prostu, żeby w innych się pojawiały. Labirynty. Bardzo niefajnie. Gdzie warto patrzeć. No właśnie, co tutaj? Oliwka będzie do jedzenia. Kryje się pod nogami. Mam wrażenie, że jakby użyć odpowiedniej mocy, kinetyczne uderzenie chociażby, to będę w stanie tam wejść. I bardzo dobrze. Muszę chyba trochę popracować też nad znakami w międzyczasie. Ja kamieni zbierać nie będę. Przyda nam się... Wow! Mglak?
Ciekawa sprawa, chodź tu, mglaku. O! To już... Mogę z tym jakoś walczyć w ogóle? Dobra. Okazuje się, że tak. Nawet nie jest taki zły, choć... No właśnie. Widzę, że... Mutagen z mglaka. To mi się podoba. Pewne rzeczy odblokujemy w naszym bestiariuszu dopiero po zabiciu odpowiedniego stwora. To jest dużo miejsc, które mogę podpalić. Czy też otworzyć. Mam kinetyczne uderzenie? Nie. To muszę użyć tego. W sumie nie wiem, czy mieczem też by nie miał możliwości rozwalania tych przejść. W gruzach tu się nic nie kryje. Więcej truposzków nie ma, ale za to coś tutaj niefajnego biega. A, utopce i trujące gazy. Kolorowo. No dobra, może nie będę musiał z nimi walczyć. Okej, chyba już tutaj byłem raz. Chyba że jesteśmy na drugiej stronie, tylko po prostu teraz to wyczułem. Pójdźmy górą. O! To ty? A, to tak, to Keira. To... A, stąd byśmy wyszli, czyli chyba muszę jej tam gdzieś pomóc. Po prostu pomyliła czary. No i wpakowała się w jakieś problemy. Szkoda, że jeszcze nie do końca widzę, gdzie ona jest. Tak, miałem gdzieś tutaj się znaleźć. No to nam się zaczną labirynty. Teraz, żebym tylko nie wszedł w miejsce, w którym już byłem. To chyba znowu, no właśnie. I to nie jeden. Chyba widziałem, że ma poziom 10, co najgorsze. Więc nie do końca ta walka jest fajna. W sumie jeszcze... Tak, to nie był chyba tylko jeden taki zawodnik. Niedobrze, bo to znaczy, że teraz będziemy musieli po omacku szukać naszej czarodziejki. Tak bym ją słyszał gdzieś z prawej. Gniazdo potworów. A! Szczury.
Uspokój się, to tylko szczury.
Niefajna sprawa. <laughs> Okej, bo wychodzą z nor i musimy użyć petardy. Na szczęście wydaje mi się, że mam petardę odpowiednią do tego, żeby zniszczyć nor. O, chociaż nie mam, tak, to okazuje się, że brakuje mi składnika alchemicznego, a tym mogę co najwyżej pooślepiać. Ale może olej, który dostaliśmy w misjach pobocznych, do tego się nada. Może chociaż w ten sposób. Nie masz właściwej petardy, no. Koleżanko, to daj mi petardy w takim razie, jak tak dalej nie pójdzie, to... Gorzej jak będę musiał wrócić na zewnątrz no i właśnie znaleźć petardę. No dobra, chwilę z nimi powalczę, najwyżej przyspieszę.
Nasza koleżanka całkiem fajnie panikuje. Co ja mam ci zrobić, jak to... A, czyli nie potrzeba wcale petardy. To jest jednak co innego niż gniazda gula. Można tu działać dużo skuteczniej, dużo lepiej. Gdzieś tu? A właśnie. I tyle.
Aż tak się boisz szczurów? Mogła się anihilować jednym zaklęciem. Dobrze, już nic nie mówię. Co się właściwie stało?
Coś tutaj wypacza teleporty. Tylko nie wiem, jak im się udało przejść bezpiecznie na drugą stronę.
Dziki Gon używa specjalnej magii teleportacyjnej. Mają do tego wyszkolonych czarodziejów, nawigatorów.
Jak dla mnie mogą sobie mieć nawet trzech sterników i papugę. Ja na pewno nie będę więcej ryzykować.
Ruszajmy. Dziki Gon ma nad nami sporą przewagę, ale może jeszcze nie wszystko stracone.
Zwariowałeś? Musimy się stąd wydostać.
Pospieszmy się, jeśli się boisz, że ja idę dalej. Chyba w ten sposób.
Jeśli się boisz, możesz wracać. Ja idę dalej.
Nie szantażuj mnie emocjonalnie.
Naprawdę będziesz się o mnie martwić, jeśli pójdę sam?
O siebie się martwię.
No to chodź ze mną, tylko decyduj się szybko.
Dobrze, niech ci będzie. Po co w ogóle dałam ci się namówić na tę wyprawę?
No i w ten sposób...
Vella Glan.
Tak, Vella Glan, a my w tym miejscu żegnamy się w tej części i niedługo widzimy się w dalszej wyprawie po omacku. Dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Grał z wami Corle, trzymajcie się, hej!